Prowadziliśmy bardzo dużo, siedmioma punktami, no ale siatkówka to jest gra błędów. Wygrywa ten, kto popełni mniej błędów. Tym razem no nie wyszło, chociaż jesteśmy zadowoleni, bo nie wyjeżdżamy bez niczego. Mamy jeden punkt. Chłopcy nawiązali wspaniałą walkę, no ale no był przestój. Był przestój, nie wiemy, co się stało. Może, może u nas y, będzie rewanż i będziemy do przodu. Też mi się wydaje, że ta grupa druga jest grupą silniejszą, yy, znaczy pierwsza grupa, yy, ale te drużyny, które weszły z naszej grupy yy, do baraży, do playoffów, są równie dobrze silne. No pokazał to dzisiejszy mecz, no i wczorajsza wygrana Czarnych Oleszyce z Czudcem. Także są to drużyny po prostu na równym poziomie, wyrównane. Cel jest wejść do trzeciej ligi, to są nasze drugie baraże i, i będziemy robić wszystko, żeby, żeby wejść. Mamy grono takich wiernych kibiców, oni nas wspierają i tym bardziej, że my jesteśmy małą gminą, małą miejscowością, bo gmina liczy trzy i pół tysiąca mieszkańców, a gramy swoimi chłopakami.
Przede wszystkim chciałem pochwalić chłopaków i podziękować kibicom, że tak licznie przyszli. To naprawdę pomaga wtedy, kiedy już oddychamy skrzydełkami. Dobry bój, dobry mecz, z wyjątkiem drugiego seta. Brakuje troszkę chłopaków, którzy mają kontuzję. Liczę na to, że do dwóch tygodni jeden z nich do nas wróci. Fantastyczne wejście Patryka Tomczyka, który właściwie zadebiutował w naszej drużynie. I świetnie sobie Grzesiu również radzi. Natomiast rzeczywiście potencjał Marcina w ataku no, no jest zdecydowanie większy. Jestem daleki od tego, żeby powiedzieć, że grupa tamta jest słabsza. To absolutnie nie były moje słowa. Po wynikach świadcząc, urywali sobie sety nawzajem, o czymś to świadczy. I wyszło na to, że opłaca się trenować nie tylko atak, ale również obronę, bo obroniliśmy bardzo nie, no, niesamowite piłki wręcz.
Każdy zagrał świetny mecz, bardzo wytrwaliśmy, dobrze wytrwaliśmy do samego końca. Najwięcej wydaje mi się, że piłek miał nasz kapitan, e, przepraszam, nasz trener Karol. E, On wykonał większość pracy. Mecz oczywiście Adamówka również zagrała świetny mecz. E, W żaden sposób nie czuję się bohaterem tego meczu. Miałem troszkę szczęścia, więcej szczęścia niż rozumu. Może mogę powiedzieć. Obrona zadecydowała, zwłaszcza w piątym secie. E, Walczyliśmy do samego końca, zwłaszcza chłopaki strasznie biegali po tą piłkę. Naprawdę, no nie, nie, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. No i Kończone piłki za pierwszym razem przede wszystkim. To też bardzo ważny czasami element. Zwłaszcza zagrywka Artura Tarnowskiego była według mnie bardzo dobra. Chłopaki w bloku bardzo dobrze bronili do samego końca, więc wydaje mi się, że mam, jeżeli tak dalej będą mecze wyglądały, to myślę, że będziemy mieć ten awans do trzeciej ligi. Mój debiut, zagrałem pierwszy raz, miałem swój pierwszy mecz w meczu z Kolbuszową, troszkę krótszy debiut. Dzisiaj miałem, dali mi, dał mi trener szansę na dwa sety, dwa sety zdaje się i no cieszę się, że nie zawiodłem drużyny. Publiczności bardzo dziękujemy za, za kibicowanie nam, naprawdę tak jak publiczność dzisiaj nam kibicowała, te bębny, to wszystko po prostu jak ja wszedłem na to boisko, czułem się osłupiały w jednym momencie.